Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj razem z Miloszem86.
Siemacie wszyscy, cześć.
Dzisiaj trochę odeszliśmy od naszej wioski. Jak widzicie, jesteśmy na koniach. Tutaj jeszcze sobie nawet zbrojki nie założyłem. Jak widzicie, mamy kunie. Teraz szukamy tutaj.
Zwiedzamy sobie różne...
O, tak. A to...
To nie ja, coś mnie zaatakowało.
Ej, co to jest?
Nie wiem. Dobra, biegniemy do... O, a co to za miejsce?
No właśnie, co to jest? Jakaś zagroda?
O! Ej, słuchajcie, ale numer znaleźliśmy.
No właśnie.
Co to jest?
No właśnie.
Grill.
No grill.
Grill w środku lasu.
No.
A kto tu grilluje?
<laughs> Nie wiem.
Ej, otwórz mi tą. Iha!
Jeszcze jedną.
Okej.
To zamykamy. No i... A, dobra. Wyłaź, Miłosz 86. Ja cię! A tu co? <laughs> Ty patrz, co jest...
Co jest w lodówce?
<laughs> Zobacz sobie.
Burger z kangura?
No właśnie. Co to w ogóle jest?
Steki z kangura, butelka miodu, plaster miodu i trochę mleka.
A da się to wypić? A da się...
No, Filipowski, rewolucje żołądkowe gwarantowane. A tu było mięso na tym grillu. Co z nim zrobiłeś?
Co ja? Było mięso?
No, leżało.
O, zabrałeś je pewnie.
Ja? Ja nie mam żadnego mięsa, ja chciałem grilla odpalić. Zabrałem z lodów.
A tu jest węgiel. Nawet węgiel jest przygotowany.
O!
No.
No to dobra. To ja proponuję...
A tak się składa, że ja mam pieczoną wołowinkę. Tylko drewno mi się skończyło.
O nie, ja chciałem odpalić grilla, a sam się podpaliłem.
To uważaj. To ja sobie tylko tutaj drewno zbiorę, dlatego, że mi się skończyło.
A jak tego grilla rozpalić? Ty rozpalałeś kiedyś takiego grilla?
Ta, ja w Minecrafcie to się tutaj znam.
No to masz tu krzesiwo.
Aha, dobra.
Jesteś tam gdzieś?
Da.
Tu, o, masz. Weź i podpal, a ja tu położę nam trochę burgerów, żebyśmy... O, konik chyba też chce zjeść. Żebyśmy głodni nie byli. O, proszę bardzo, niech to się tutaj teraz pięknie, ładnie nam wszystko wygrilluje.
Proszę. No to czekamy, czekamy. A nie lepiej, ponieważ ja tu mam piecyk. A to nie lepiej będzie w piecyku?
A no można. No to będzie szybciej niż z grilla.
Czekaj.
U nas się nie da przepalać przecież, niestety. U nas się tego nie da.
A, no to trudno. No to dobra.
Coś się wyłączyło, właśnie nie wiemy co.
No to ładuj te burgery z powrotem na grilla. Tylko chyba coś tam wygasło pod tym grillem. Nie wiem, chyba zamoknięty ten węgiel był jakiś albo coś. O, jest, pali się, dobra.
To Miłoszu 86, to ja tu idę po swojego konia.
No.
I... Koniu. Ty tu czekaj. I mnie wołaj, jak się upiecze, a ja idę zwiedzić okolice.
Okej.
I będę za sobą niszczył dirta, żebym się nie zgubił.
Jasne, jasne.
Albo sobie, poczekajcie, wezmę sobie te drewno. No to jedziemy.
A ja w międzyczasie zjem trochę kangurzyny. <laughs>
Okej, to widzimy się za momencik, ja gdzieś dojadę. Także widzimy się za moment. No to jestem, trochę tutaj dałem.
No, chodź już, chodź, bo mięso gotowe.
O, okej. To ja tu idę za drewnem, bo je porozstawiłem. Ty, gdzie jest to drewno? Tu jest drewno, tutaj, o, tu już wiem gdzie. Po co ustawiasz czas na dzień? O, widzę zagrody, elo, jestem.
Chodź. Chodź, bo to już wygasło. Ej, no gwizdnąłeś wszystkie burgery, a ja też jestem głodny.
<laughs> Już ci dam.
Dajże trochę. Nie no, wszystkie wziął.
Czekaj. Masz połowę.
No połowę dał jednego.
Sorry.
Tam 60 burgerów było, nie zjesz tylu.
64.
Co za koleś, ja już będę jadł, bo jestem strasznie głodny.
Ja też.
Jesz też? No to jedzmy.
A ja jestem najedzony, chłopie. Czemu ty to teraz zrobiłeś?
No to dobra, zjemy potem.
Dobra, to my pójdziemy szukać wioski villagerów.
Dobra, zabrałeś piecyk z nami? Dobra.
Tak, i grilla też zabieram.
Weź tego grilla, może nam się przydać potem gdzieś.
I lodówkę też, o.
Lodówkę.
<laughs> I przy okazji wszystko z nią.
O, panie. Ty, no to nieźle, ktoś se tu zostawił lodówkę w środku lasu, a myśmy mu ją gwizdnęli tak po prostu bezczelnie.
<laughs> No. No.
Mam nadzieję, że to nie jakieś zapasy jakichś głodnych. No dobra.
Mam nadzieję, że nie. Dobra, to...
O, ja mam dirta. Patrz. Dobra, dirta zostawiamy nubkom.
No właśnie.
A my idziemy dalej. Niech oni tam kopią dirta.
Koniu.
To my się widzimy za chwilę. To my się widzimy... No wyłaź!
No nie mogę! Koń mi się spasł tą trawą.
To w takim razie my się widzimy za moment i już... Jak już znajdziemy wioseczkę, tak ściągnę mu może zbrojkę, nie, lepiej wyglądał w zbrojce. Także my się widzimy za chwileczkę, jak znajdziemy wioseczkę. Widzowie, po paru godzinach <clears throat> mamy wioskę.
Hurra! A co to za jakiś dziwny budynek?
Zombie goni wiej!
O kurczę, zombiaki są.
Czy jest kowal?
Zombiaki.
O, to jest pytanie, czy jest kowal?
Jest kowal w wiosce?
Czekaj, nie widzę go. Chyba go nie ma.
Ja widzę tylko pająki.
Ale duża ta wioska, fajnie.
Wioska duża, nie ma kowala.
A, zmieniłeś sobie zbrojkę dla konia?
Tak, bo tamta była strasznie brudna, przecież jeździmy tyle. Nie wiem, jak to zrobiłeś, że jesteś taki czysty. Ja się strasznie pobrudziłem.
<laughs>
Musiałem zmienić. Goni mnie zombie.
Okej, zobaczmy czy... O, tu jest zagroda dla kunia. Dla konia. Tylko że
Ej, posuń się, posuń się, bo muszę załatwić zombie.
mój konik...
Dobra.
To ja tu teraz to rozwalę. Bo muszę wprowadzić tutaj tego. Konika. Konika tu muszę wprowadzić.
To wprowadź konika.
No rozwalić się tam coś nie może. Pomożesz mi? Już 86.
Pomógłbym ci, tylko chcę tego zombiaka załatwić, a nie chcę tobie przywalić niechcący.
Właśnie i ja muszę sobie wziąć jedzonko i zjeść. Koń też musi, ale zaraz. Zaraz znajdziemy coś we wiosce. Ja ci dam, ty zombie! Do mojego konika. Na szczęście konika mi nie walnął. No.
No, udało się, super. I co robimy?
To właśnie tu z koniem. I się rozejrzymy po tej wiosce. O, marchewka.
A zamknąłeś mi bramkę chyba.
To możesz przeskoczyć przecież.
Skoczyłem już.
Dobra.
Koniki zostają, a my idziemy szukać, co się tutaj dobrego dzieje. O, goni mnie zombiak!
To go walnij z miecza.
Ale ja mam strasznie mało serduszek.
No to coś zjedz. O, właśnie łóżko.
Zjem tego burgera.
Łóżko.
Jest łóżko.
Łóżko, czekaj.
O!
Pójdźmy się spać, pójdźmy spać.
A gdzie ty jesteś?
Czekaj. A, creeper! Dobra.
Super.
Creeper wybuch. A w sumie tu by było lepiej dla naszych koników.
Gdzie?
Ale dobra.
Dobra, widzowie.
Okej, to my się, widzowie, wyłączamy, także pa,
Będziemy szukać jedzenia.
to pa, pa.